Dzisiaj o walce w ciasnych pomieszczeniach. Zapraszamy, a Wojtek kontynuuj. Cześć, z tej strony Jarosław oraz Cześć, witamy Was bardzo serdecznie i dzisiaj pogadamy sobie o walce w ciasnych pomieszczeniach.
Wojciech.
Ostatni odcinek kręciliśmy, słuchajcie, w samochodzie, mówiliśmy o agresywnym typie, który wchodzi i z nim walczymy, natomiast dzisiaj trochę sobie przeanalizujemy różne sytuacje i powiem sobie o tym, dlaczego warto ćwiczyć zadaniowo, dlaczego warto robić różnego rodzaju symulacje, po co, na co i tak dalej. Więc zapraszam do oglądania naszego odcinka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to zapraszam Cię serdecznie. Zrób to, pomoże nam się to rozwijać. Kliknij dzwoneczek, zostaw nam komentarz, lajka, będzie nam bardzo miło. Chyba że już to robisz. A Ty robisz to? Nie. No ogarnijcie się, tak? Jesteśmy więc w samochodzie, ale zaraz przeniesiemy się, nie wiem, do jakiegoś kibla, do jakiegoś ciasnego pomieszczenia, coś wymyślimy. Natomiast słuchajcie, to co Wam pokazuję jest tylko wycinkiem całości. Ja daję Wam do myślenia, a nie pokazuję Wam wszystkich szczegółów, wszystkich konkretów. Pamiętajcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to zapraszam niebawem na stronę jarosław rogowski kropka p l, gdzie mamy szkolenie online Car Defense. Ale pamiętajmy, jakiekolwiek szkolenie e, będziecie wykupywali sobie, to jest tylko dodatkowy bodziec do rozwoju. Nie dostaniecie ani czarnego pasa, ani nic. Nikt Wam nic nie obieca, chyba że byłbym politykiem, okej, ale generalnie to jest tylko bodziec do rozwoju. Pamiętajcie o bezpiecznym treningu i o mądrym partnerze treningowym, który Cię nie odetnie w razie sytuacji kryzysowej. A partnerem dzisiejszego odcinka jest firma golden car kropka p l. Jeżeli chcecie samochód do ślubu, na wynajem długoterminowy, na taksówkę, samochody luksusowe oraz ekonomiczne, zapraszam Was. Sprawdźcie mój kod zniżkowy. Wszystkiego dobrego. O wartości ćwiczenia, czy to w samochodzie, czy w zamkniętych pomieszczeniach, mówiliśmy już dużo, ale słuchajcie, przede wszystkim pamiętajmy o jednej rzeczy. Jest wiele szkół, wiele szkoleń specjalistycznych, walki w wodzie, walki właśnie w samochodzie, walki w autobusie, środki komunikacji, tramwaj, metro i trolejbus. Ale pamiętajmy o tym, że wszystko, wszystkie nasze umiejętności buduje się krok po kroku przez lata, przez miesiące, robiąc bazę. Jeżeli nie potrafisz zrobić pierwszej fazy obrony przed jakimś duszeniem, Wojtek, prośba, coś tam z tym, i nie jesteś w stanie zrobić czegoś takiego na sucho w pozycji stojącej, to nie spodziewaj się, że nagle robiąc jakieś profesjonalne szkolenie car defense będziesz umiał to zrobić, więc najpierw dziesiątki powtórzeń na zewnątrz, a potem wsiadasz po prostu i zaczynasz coś robić. Jeżeli chodzi o wasze ciosy, zanim nauczysz się ciosów, które musisz skrócić przez wzgląd na to, w jakiej jesteś przestrzeni, Atakować, atakować, musisz robić to na sali, musisz robić to na spokojnie, ponieważ technika powstaje w spokoju. Czy to jest jiu-jitsu, czy to jest tajski, czy to jest M M A. Spokojnie, potem dopiero się ciśniesz. Więc pamiętajmy o tym, że to jest po uzyskaniu pewnej bazy, ok? Więc jeżeli masz już tą bazę, możesz próbować robić różne rzeczy. Mamy wiele ćwiczeń, ale dzisiaj zaprezentujemy Wam e, e, trzy tak naprawdę ataki i jedno uwolnienie. Więc mówimy w tej chwili sobie o sytuacji, kiedy mamy kogoś, mamy kogoś z tyłu, ok, ktoś Ci grozi, ktoś Ci atakuje i będziesz chciał e, opuścić pojazd, będziesz chciał e, wziąć coś w łapę, będziesz chciał użyć e, gazu, jakiś długopis taktyczny może masz, ale generalnie mówimy teraz o takim uderzeniu mocnym łokciem, który atakuje go na strefę twarzy i możesz rozwijać się dalej. Więc pierwsza opcja, trenowanie tych samych uderzeń, co masz na sparingu, ale będąc w samochodzie. Mamy dużo ograniczeń, pamiętajcie, że siłę czerpiemy z ziemi. Więc pierwsza sprawa będzie to łokieć, czyli Wojtek coś tam zagląda, już mnie pizgnął, bam! Mówimy o tym ataku, czyli to jest bardzo mocny łokieć, który przechodzi przez cel, nie zostawiam tej ręki, bo mnie złapie, ok? Więc chcę zaatakować z całej siły i wrócić. Robię to wielokrotnie i natychmiast przechodzę do pozycji, która daje mi możliwość e, atakowania go, bo cały czas on jest w lepszej pozycji. Jeżeli Wojtek przeniesie się lekko tam i wejdzie na mnie, dociśnie mnie i będzie atakował, mam już przerąbane. Więc ja chcę wyprzedzić ten atak, bam, robiąc to i teraz przechodzę do, in, do inicjatywy. Natomiast pamiętajmy, że w każdym momencie cokolwiek robisz, on może się bronić. Jeżeli trafiłeś na lepiej wyszkolonego chama, osobę silniejszą od Ciebie dwa razy i tak masz problem. Samochód to jest kłopotliwa sprawa. Więc łokieć do tyłu, spoko. Druga opcja, którą Wam pokażemy, to jest podstawowe uwolnienie się, tak samo jak jest przy, przy pracy z, z uwolnieniem przed uchwytem za szyję. Najważniejsza we wszystkim jest pierwsza faza ruchu. Jeżeli ktoś już, Wojtek, zrobił to, ok, stop, i zrobił to, no niestety, ale profesjonalnie, to jedyne co możesz, to albo być odciętym, dwa, możesz klepnąć, tylko pamiętajmy, on nie będzie prawdopodobnie Cię puszczał, ponieważ to nie jest sport. Więc to jest sytuacja, w której już nie zdążysz, ok? Ktoś, kto kiedyś był duszony na treningach jiu-jitsu albo gdziekolwiek innym, to wie, że jak ktoś już dopnie, mamy już problem. Więc tu już jest za późno. Jeżeli Wojtek zrobi to naprawdę bardzo mocno i po... ok, to mamy problem. Co będzie istotne w takiej sytuacji? Adrenalina, która musi być ukierunkowana w sposób odpowiedni, czyli e, pamiętajmy, że adrenalina działa na dwa sposoby. Albo Cię spali, albo doda Ci energii, więc bądź jak Bear Grylls na wyspie, który mówi, jeżeli masz chęć przetrwania, to zacznij kombinować i przestań Pierwsza faza. Dlaczego ona jest tak trudna? No ponieważ jeżeli jesteś zaskoczony, to będzie ciężko, ale chociaż możesz próbować. Wojtek, poproszę jeszcze raz, zakładam tylko, że ja wiem o tym, co będzie. W momencie, kiedy ćwiczymy prawa, lewa strona, jestem rozluźniony, to powiedzmy, że siedem na dziesięć jestem duszony. Żeby nie było, że tu jest syndrom mistrza i ja będę mówił Wam, że jestem mistrzem, który to robi. Nie. Jeżeli ja to robię na Wojtasie, albo Wojtas na mnie i naprawdę chcemy sobie robić krzywdę, klepiemy <clears throat> i potem dwa dni nie możemy gadać. Więc pierwsza faza, zakładam, że mi się udało. Stop. Zobaczcie, jestem wrażliwy, skręcam brodę, bark już idzie, nawet jeżeli on dopina, to mój bark już w tej pozycji minimalizuje jego ruch, więc jego łokieć jest na zewnątrz, a, a nie za mną i stąd staram się łapać za pęk, skręcić się i natychmiast przemieścić. Teraz krótko na temat gryzienia. Zobaczcie, było, e, bie, by, było wiele haseł, że jeżeli kogoś ugryziesz, to ktoś cię puści, albo jeżeli ktoś cię łapie, to ci zmiażdży szczękę. Więc pierwsza sprawa, najważniejsza, jeżeli chodzi o gryzienie w takiej sytuacji, musisz mieć wolną szczękę. Jeżeli Wojtek łapie cię, i to jest przetestowane, to nie jest na nasze pieprzenie głupot. Jeżeli ja robię to, chciałbym Wojtka ugryźć, moja szczęka jest, że tak powiem, nie, nie jest uwolniona. Wojtek, dawaj. A. Nie ma takiej możliwości. Zmiażdży ci zęby, zmiażdży ci szczękę. Nie ma takiej możliwości. Możesz gryźć, ale musisz mieć do tego wolną szczękę. Testowaliśmy, tak, nie ma opcji. Testowaliśmy również w sytuacji, kiedy ja już jestem, tak? Mhm. Mhm. Mm. Ała. To tylko się tak wydaje, że jak ja już go kąsam, to ja będę już wygrany. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli masz wolną szczękę, proszę bardzo. Teraz mogę próbować, kiedy kontroluję. A, tutaj a, albo tutaj. Wygniatając mu się tutaj e, zębami. Wtedy będzie to czuł. Jeżeli jesteście tu, tu, albo nawet tak. Mhm. Masakra. Nie masz ochoty na to. Więc pierwsza faza to jest podstawa. Próbujesz walczyć. Co tutaj będziesz miał? Nie będzie to zawsze trwało przez sekundę. Czasami będzie to, czasami gdzieś włożysz drugą rękę. Tutaj, w momencie, kiedy będziesz z tego wychodził, będziesz miał obtarte ucho. Może ci się zrobi kalafior, ok? I stąd musisz przechodzić albo do ataku, albo się skręcać, coś tutaj robić, albo uciekać. Ale nic, co pokazujemy, nie jest proste. Nie ma czegoś takiego, że po prostu jest ciach i już. Jest taki typ ze Stanów, taki, taki sympatyczny pączek, który pokazuje bardzo proste techniki. On się nazywa Detroit Dust. Także proponuję wejść, ja nie będę go oznaczał, bo nie jestem głupi. Ale słuchajcie, on właśnie pokazuje, że wiesz, ja robię to, robię punkt i mamy taką sytuację. Ja ci tam kliknę, a ty, a ty piszcz, nie? Okej, mamy to i tak dalej. Ciach, bum, piszcz.
Dokładnie. Tego nie będzie. Ktoś, kto jest zdeterminowany, macie przerąbane. Więc mówiliśmy o jednym ataku, który możecie wykorzystać do całości. Dwa, jedno uwolnienie i w tej chwili przenieśmy się na e, siedzenie pasażera.
Wolny pan?
E, proszę bardzo, proszę bardzo. Uber, Uber. Dobra, słuchajcie. Więc tak, mieliśmy opcję tył. To, co pokazujemy, to jest jakby tylko kilka rozwiązań. Musicie kombinować też sami e, i musicie być w tym twórczy. <clears throat> Więc mamy teraz ręce wolne, czyli to jest sytuacja, która może nastąpić albo nie. Najczęściej będę łapany, ale generalnie ta ręka, która jest tutaj wolna, ona atakuje. Jeżeli chcę zrobić zamach, nie muszę robić wielkiego zamachu, tak że on to widzi, tylko pracuję zawsze z punktu A do punktu B. Brak sygnalizacji jest tutaj kluczem. Więc mówimy w tej chwili o kimś, kto albo ci grozi, siedzi gdzieś tutaj z boku, ok? I ja stąd, idąc z łokciem wysoko, w bliższym dystansie będzie to łokieć, w dalszym będzie to uderzenie młotem, kierując na nos, szczękę, gardło. Mówimy o tym ataku. Czyli z tej pozycji raz, dwa, trzy i przejmuję inicjatywę. Jeżeli ręka jest, jeżeli ręka jest skrępowana, weź dwoma rękami, dobra, ok, mamy drugą rękę, ale pamiętajcie, nie ma biodra, ale i tak mogę próbować coś zrobić. Możesz albo zaatakować pięścią, albo próbować odpychać, albo wsadzać paluchy w oczy i to jest druga opcja. Przy bliższym dystansie i przy przepychaniu możemy używać głowy, ok, możemy atakować go w sposób agresywny, łapać go za włosy, opcji jest bardzo dużo, ale mówimy teraz o takiej podstawowej mechanice, gdzie po prostu partner trzyma mi tarczę, ok, a ja próbuję stąd bum, uderzać, bum, uderzać, bum, uderzać lub z tej pozycji pracować sobie młotem. To jest dodatek do całości. Przemyślcie sobie, jeżeli chcielibyście, żebyśmy pokazali Wam więcej rozwiązań, dajcie znaka. Całość Car Defense będzie dostępna na kursie online na stronie jarosław rogowski kropka p l i pamiętajcie, że czarnego pasa nie dostaniecie. Mamy też sytuację, kiedy partner jest uzbrojony w nóż albo w broń, ale to są już naprawdę, słuchajcie, zaawansowane techniki i pamiętajcie, my tylko zwiększamy o kilka procent wasze szanse na przetrwanie, ok? Żaden z nas i żaden mistrz generalnie, który tak się nazywa, a podobno się nie można nazwać mistrzem, e, będzie miał kłopot, kiedy będzie nóż, będzie miał kłopot, kiedy będzie broń. Jeżeli coś wygląda za ładnie, to uważajcie, niech Wam się włączy tak zwany bullshit detektor, ok? Zadajcie trudne pytania swoim instruktorom i przede wszystkim sprawdzajcie ich skille, zawsze. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. I co? Słuchajcie, wracamy na salkę, jesteśmy w Warszawie, Wola Walki.
Dobra, walka w zamkniętych, ciasnych pomieszczeniach, konkretna sytuacja. W niewłaściwym miejscu, niewłaściwej porze, ok, może klub, może kibel, dostaję klapsa. Cieszę się, że to nie jest szczęka, bo kiedy dostajesz szczękę, lądujesz łbem i po prostu padasz. Więc póki żyjesz, bądź jak pitbull, gryź i tyle. Innej możliwości nie ma. Więc Wojtek, dostałem od niego klapsa, jestem w pozycji. Mamy różne opcje. W tej chwili ręka Wojtka jest niżej niż wyżej. Staram się złapać dobrą bazę, podnieść wysoko łokieć, szarpnąć z całej siły, uderzyć łokciem bądź przedramieniem, przejść do dobrej bazy i zacząć po prostu pracować agresywnie z agresywnym atakiem i zwiększamy dystans. Tutaj nie ma cudów, musisz pracować, a on będzie stawiał opór. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy wy będziecie robili atak, dajacie mu kilka razy w głowę, on też nie jest głupi i być może z tej sytuacji, w której wy przejęliście inicjatywę, to wy będziecie pojechani. Więc warto ćwiczyć. Postanowiliśmy rozwinąć ten temat bardzo mocno, więc w przyszłym odcinku pokażemy Wam więcej tipów, jak działać w zamkniętych pomieszczeniach. Zapraszamy serdecznie i see ya!